Hej, kiedy zaczynałem swoją przygodę z dropshippingiem w 2018 roku, jakież było moje zdziwienie, kiedy zacząłem właśnie przeglądać internet, sprawdzać różne opinie na ten temat i znajdowałem różne wpisy nawet sprzed 10 lat, wtedy. I dla mnie, ja pierwszy raz wtedy usłyszałem o dropshippingu, to był taki szok, że jak mogłem nie wiedzieć przez tak długo, przez taki długi okres czasu, że taka forma zarabiania pieniędzy, taka forma prowadzenia firmy istnieje. I dzisiaj mamy 2024 rok i z perspektywy tych kilku lat mogę powiedzieć, ta forma biznesu, chodzi mi tutaj głównie o dropshipping na Allegro, bo na tym najbardziej się znam, to pomimo tego, że wiele się oczywiście zmieniło, bo cały czas zachodzą pewne zmiany, to tak naprawdę bym powiedział, że się rozwinęła. Coraz więcej jest przede wszystkim tych hurtowni i dostawców, którzy zdecydowali się na tą formę współpracy. Robi się to łatwiej tak naprawdę, bo kiedyś trzeba było więcej rzeczy jakby zrobić, jeśli chodzi o stronę takiej technicznej, poustawiać na przykład kategorie produktów z hurtowni z kategoriami na Allegro. Dzisiaj już tego nie trzeba robić, więc oczywiście, że zachodzą pewne zmiany, natomiast i według mnie z perspektywy czasu, jak na to patrzę, dziś jest po prostu łatwiej. Niedługo będę robił odcinek na temat jednej z hurtowni dropshippingowych, która wprowadza sprzedaż w dropshippingu na 20 kilka krajów. Czyli możesz z niej robić dropshipping tak samo jak dzisiaj sprzedając w Polsce na Allegro czy na jakichś innych platformach, będzie można robić dropshipping, czyli pojedyncze zamówienia na wysyłkę na całą Europę. W ten sposób rozwija się dropshipping i będzie być może właśnie kierunek rozwoju dropshippingu idzie w tą stronę, że będzie coraz łatwiej, coraz bardziej dostępny, coraz chętniej wybierany przez dostawców i tak naprawdę będzie można go robić na szeroką skalę, nie tylko w Polsce. I ja w swoim życiu zawsze chciałem robić coś właśnie z domu, jakiś biznes prowadzić i zarabiać przy pomocy właśnie własnego komputera i tylko internetu, jak to się mówi, z zacisza własnego mieszkania. I próbowałem różnych rzeczy. Próbowałem, wiecie, forexów, kryptowalut, Amazona, tego Amazona KDP, różnych rzeczy i nie neguję żadnej z tych rzeczy, natomiast uważam, że dropshipping jest być może tam w innych rzeczach, jakichś kryptowalutach czy tych forexach można zarabiać większe pieniądze, natomiast jest to obarczone ryzykiem i tak naprawdę summa summarum może wyjść na to, że nie zarobimy tam na tym nic albo stracimy po prostu nasze pieniądze. Natomiast właśnie w dropshippingu, tak jak mówię, nie są to jakieś nie wiadomo jakie kwoty horrendalne, natomiast można nauczyć się prowadzić firmę, robić tą sprzedaż e-commerce taką wysyłkową z domu, bez ryzyka, bez wkładania pieniędzy w towar, bez robienia tych wysyłek od siebie i tak dalej. Jesteśmy tylko przy komputerze i mnie to właśnie przyciągnęło do tego dropshippingu. Nie jakieś nie wiadomo jakie zarobki, nie wiadomo jakie kwoty, tylko możliwość nauczenia się prowadzenia swojej firmy, zapoznania się z Allegro, jak się tam sprzedaje, bez żadnego ryzyka.
Bez konieczności, nie wiem, wynajmowania biura, magazynu, pracowników. Często jest tak, że oceniając dropshipping zapominamy o tych wszystkich naprawdę mega zaletach, a jedynie skupiamy się na wadach, które niewątpliwie oczywiście, że są w dropshippingu, ale wydaje mi się, że te wady, które są w dropshippingu, możemy w odpowiedni sposób, jeżeli do tego podejdziemy, po prostu troszeczkę przykombinujemy, mówiąc wprost, to wtedy możemy wykorzystać sobie ten dropshipping. Natomiast jeżeli na przykład wyłożysz 10, 20, 30, 50 tysięcy na towar i później masz z nim problem, no to wtedy wydaje mi się, że to jest dużo większy problem niż to, że coś tam ewentualnie w dropshippingu może nie iść, albo że dana hurtownia daje jakieś kiepskie ceny. Hurtowni jest bardzo wiele, tych dostawców jest bardzo dużo i są różne sposoby na to, jak robić ten dropshipping. Przykładów na to, że w dropshippingu już na samym początku można fajnie wystartować. Podkreślam jeszcze raz, mówię tu o dropshippingu na Allegro, właśnie z wykorzystaniem tej promocji powitalnej jest bardzo wiele. Na mojej grupie na Facebooku, która jest jako bonus do mojego kursu Domowy System Sprzedaży, robię taki konkurs od czasu do czasu, Liga Mistrzów Dropshippingu, i w tym konkursie osoby, które chcą w nim uczestniczyć, wrzucają swoje wyniki swojej sprzedaży. Tak więc zaproszę Cię teraz na ekran komputera, zobaczysz sobie, jakie te wyniki mniej więcej kursanci wrzucają. Także zapraszam.
Ok, tutaj teraz już jesteśmy u mnie na tej grupie na Facebooku i prześledzimy sobie kilka tutaj właśnie tego typu postów z wynikami. Cześć, podrzucam swoje wyniki z pierwszego miesiąca w dropshippingu. Wejdźmy sobie troszeczkę w tego posta i mamy tutaj, jest napisane od 20 listopada do 20 grudnia 2023 jest suma sprzedaży 70 tysięcy, tak? I zamówień 358. Pierwszy miesiąc w dropshippingu. Oczywiście okres świątecznej sprzedaży, więc super, ale mimo wszystko jak na pierwszy miesiąc 70 tysięcy, aż pierwszy miesiąc, dla mnie to jest szok, jak można naprawdę świetnie wskoczyć sobie w ten dropshipping. I oczywiście to jest najlepszy okres na sprzedaż zabawek jest w święta, natomiast każdy okres w roku odznacza się jakimś towarem. Jakiś towar najlepiej się w tym okresie sprzedaje. Zresztą u mnie też na kanale jest chyba odnośnie każdego miesiąca w roku. Robiłem takie odcinki po 2 miesiące, w których omawiam, co się najlepiej wtedy sprzedaje. Kolejna osoba. Cześć, działam w dropshippingu od jakiegoś miesiąca, wrzucam poniżej swoje wyniki, które moim zdaniem są całkiem przyzwoite, jak na początkującego i tak dalej, i tak dalej. Wejdźmy sobie w te wyniki i tutaj mamy, tu jest zamówień 237, suma sprzedaży 35 tysięcy złotych od 11 listopada do 20 grudnia. Kolejna osoba. Cześć, wrzucam wyniki do tego konkursu. No tak jak mówiłem, konkurs. Wejdźmy sobie w te wyniki, żeby tutaj troszeczkę było lepiej widać. I tutaj mamy łączna wartość Sprzedanych produktów to jest 76 tysięcy. Ta osoba akurat dołączała do kursu w wakacje 2023 roku. To są wyniki z listopada i z grudnia. Natomiast być może po prostu sobie zaczął, odczekał i zaczął, bo widać, że tu wcześniej nie miał sprzedaży, więc na pewno tak właśnie było. Kolejna osoba, szybkie podsumowanie, pół miesiąca działania. Myślę, że to był intensywny i pełen nauki. No właśnie o to chodzi. Pełen nauki czas, który nauczył mnie dużo w kwestiach podatkowych, wysyłkowych oraz sprzedażowych. Świetnie, świetnie tutaj ten kursant napisał. Specjalnie nie mówię po imieniu, żeby ewentualnie nie mówić o kimś, kto być może nie chce, żeby o nim wspominać. Natomiast sam fakt tego jest, że właśnie o to chodzi, o to właśnie w tym chodzi, żeby się nauczyć, żeby coś sobie załapać. I co my tu mamy? Od 12 grudnia, od 12 grudnia, czyli czasem to już jest ostatnie kilka dni sprzedaży, bo czasem ten okres wysyłkowy kończy się 15, 16, no w tym roku to był jakiś gdzieś tak do 19, do 19, 20 była sprzedaż. Więc tutaj mam powiedzmy ostatni tydzień i miał, proszę bardzo, 44 zamówienia i suma sprzedaży 11 tysięcy. Naprawdę na ostatnie kilka dni. Kolejna osoba, witam, przesyłam wyniki do Ligi Mistrzów, grupa Złota, ponieważ podzieliłem to na dwie grupy, żeby osoby, które są bardziej doświadczone i które już mają troszeczkę lepsze wyniki, żeby z nimi te nowe osoby, żeby nie musiały z nimi konkurować, ze względu na to, że mogłoby to ich zniechęcić. No niemniej, nie wchodząc w szczegóły, tutaj mamy akurat z października 55 tysięcy, z listopada 50 tysięcy i z grudnia 96 tysięcy. Takie to są obroty. Kolejna osoba, po prostu krótko, grudzień. Wchodzimy, patrzymy, sprawdzamy, mamy 561 zamówień i suma sprzedaży 64 850 złotych, więc tak jak mówię, jest tych wyników tutaj naprawdę bardzo dużo i to są najnowsze wyniki tylko z tego grudnia, nie mówiąc już o wcześniejszych miesiącach i o wcześniejszych tego typu konkursach, bo robię zwykle na 1 na 3 miesiące. Kolejna osoba, cześć, załączam wyniki na Ligę Mistrzów 3 na 3, czyli trzeci miesiąc z 3. PL plus CZK, to też jest właśnie ciekawe, że właśnie teraz po tym jak Allegro wyszło na rynek czeski, można też tam sobie sprzedawać i to są fajne wyniki, ponieważ tutaj mamy 183 tysiące obrotu, mamy od 1 grudnia do 31 grudnia 183 tysiące obrotu, a łącznie z Czechami wyszło 225, więc jak najbardziej fajnie też te Czechy działają. No i ostatnie statystyki Mateusza, który już też był u mnie na kanale. Tutaj jest wywiad z nim, także podlinkuję, ewentualnie możecie sobie rzucić okiem. Tutaj teraz wynik Mateusza z ostatniego miesiąca, czyli z grudnia 2023, to mamy 2880 zamówień i 232 tysiące obrotu. I przy czym Mateusz już dużo też wysyłał od siebie, więc to jest takie połączenie dropshippingu i własnego magazynu.
I tak naprawdę to pokazuje kierunek, w jakim można iść, robiąc dropshipping, nie oglądając się na innych, nie słuchając za bardzo tych strasznych opinii, czy można, czy nie można, czy się da, czy się nie da, tylko robiąc swoje, robiąc swoją robotę, takie można robić, takie można wyniki mieć, takie można mieć rezultaty.
Tak więc podsumowując, czy warto? Otóż myślę, że to zależy od Ciebie, od Twojej sytuacji, od Twoich oczekiwań, od tego, czego oczekujesz od właśnie takiego dropshippingu. Jeżeli chcesz nauczyć się prowadzić firmę, jeżeli chcesz spróbować swoich sił w tej sprzedaży wysyłkowej i potraktować dropshipping jako początek tej drogi, być może nie docelowo jako taki swój biznes, który już zawsze do końca życia będziesz tylko siedzieć przy komputerze, od czasu do czasu przeklikiwać zamówienia do hurtowni i tyle. Oczywiście tak też się da, natomiast w ten sposób nie zarobi się może aż tak dużo pieniędzy. Owszem, można tak robić. Być może chcesz w przyszłości prowadzić swój sklep, mieć swój towar na stanie, zatrudniać pracowników, importować towar z Chin, to ten dropshipping może Ci pomóc w tym, żeby zrobić ten pierwszy krok. Bez ryzyka. I zaczniemy sobie w taki sposób, nazwijmy to jeszcze bezpieczny, nauczymy się tego i później można iść dalej i naprawdę rozwijać się w różnym kierunku. Można mieć właśnie swój sklep internetowy, nie sprzedawać już na Allegro. Naprawdę są różne możliwości, ale to oczywiście wszystko zależy od Ciebie, od Twojej sytuacji. A po tych przykładach właśnie kursantów, które pokazywałem, tutaj widać jak na dłoni, że to nie jest jakieś bardzo trudne, bardzo skomplikowane i że to nie są odosobnione przypadki, że komuś się udaje. Jak najbardziej, jeżeli ktoś ma wystarczająco dużo chęci, determinacji i takiego zapału do działania, to na pewno jakiś tam swój sukces odniesie, mniejszy lub większy, natomiast na pewno nie będzie to czas stracony i czegoś się nauczy, coś z tego wyniesie, a przy tym też i zarobi parę groszy. Jeżeli jesteś zainteresowany właśnie dropshippingiem na Allegro, jeżeli chcesz spróbować swoich sił, zapraszam do mojego kursu Domowy System Sprzedaży. Jest wszystko opisane na stronie sikoramateusz.pl, możesz też do mnie napisać maila, będą linki pod tym filmem. Tak więc zapraszam serdecznie. Natomiast w tym filmie byłoby to na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie, no i widzimy się oczywiście w następnym. Cześć!